Magda, powiedz nam, czym właściwie jest Journal of Modern Business Management?
Journal of Modern Business Management jest internetowym e, czasopismem naukowym, które wydawane jest e, dwa razy do roku.
Jaka była idea jego założenia?
Czasopismo zostało założone na początku 2016 roku przez pracowników Katedry Procesu Zarządzania przy Uniwersytecie Ekonomicznym w Krakowie, przez Fundację Uniwersytetu Ekonomicznego i przez członków Koła Naukowego Procesu Zarządzania. Głównym celem czasopisma jest upowszechnienie wiedzy z zakresu zarządzania projektami, ale y, również też z innych dziedzin, jak na przykład z finansów czy z ekonomii.
Na jakim etapie jest proces przygotowywania do pierwszego numeru?
E, Wszystkie artykuły do pierwszego numeru są już zebrane, są obecnie w procesie recenzji i jako, że pierwsze wydanie planowane jest na e, czerwiec tego roku, wszystko idzie zgodnie z założeniami.
Wpłynęło dużo zgłoszeń?
Bardzo dużo, około 20 zgłoszeń, dlatego musieliśmy dokonać bardzo dokładnej selekcji artykułów.
Czyli wybór był trudny. A powiedz nam, jakich tematów będzie dotyczył pierwszy numer?
E, Pierwszy numer głównie będzie skupiał się e, finansów, e, wokół finansów i bankowości, ale również sympatycy zarządzania znajdą coś dla siebie.
Michał, do kogo samo czasopismo jest skierowane?
Więc czasopismo jest skierowane głównie do studentów i doktorantów naszej uczelni. Ponadto też będą nas czytać z pewnością pracownicy naszej uczelni, ale także i poza nią.
Kiedy możemy się spodziewać pierwszego wydania?
Pierwsze wydanie planowane jest na czerwiec 2016 roku.
A powiedz nam, jak wyglądała selekcja artykułów, na jakiej podstawie wybieraliście, czym się kierowaliście podczas wyboru?
Analiza zgłoszeń była dokonywana pod względem niektórych kryteriów. Do tych kryteriów należą m.in. na przykład to, czy e, tematyka artykułu jest zgodna z profilem czasopisma, czy tematyka jest aktualna, oryginalna, czy jest jasno sformułowany problem badawczy i też jakie metody badawcze zostaną zastosowane.
Na pewno uważacie, że warto pisać tego typu artykuły. Magda, powiedz nam dlaczego.
Autorzy tego typu tekstów mogą e, rozwinąć swoje zainteresowania, poszerzyć swoją wiedzę, również mogą rozwinąć swoje umiejętności w zakresie redagowania e, tego typu prac, co później może zaowocować e, w pisaniu pracy licencjackiej czy magisterskiej.
No i też przede wszystkim autorzy mogą dołożyć cegiełkę do rozwoju naukowego naszej uczelni.
Na sam koniec powiedzcie jeszcze proszę, czy ktoś oprócz Was jest zaangażowany w realizację tego projektu i kto sprawuje nadzór nad całością?
Więc nadzór naukowy sprawuje redaktor naczelny, czyli dr Krzysztof Woźniak. Utrzymuje on cały czas kontakt z pracownikami Katedry Procesu Zarządzania i też utrzymujemy ciągły kontakt z wydawcą czasopisma, czyli z fundacją naszej uczelni.
Dobrze, dziękuję Wam bardzo za rozmowę.